Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus w przypowieściach mówił do arcykapłanów i starszych ludu. Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną swemu synowi. Posłał więc swoje sługi, żeby zaproszonych zwołali na ucztę, lecz ci nie chcieli przyjść. Posłał jeszcze raz inne sługi z poleceniem: powiedzcie zaproszonym, oto przygotowałem moją ucztę, woły i tuczne zwierzęta pobite i wszystko jest gotowe. Przyjdźcie na ucztę. Lecz i oni zlekceważyli to i poszli. Jeden na swoje pole, drugi do swego kupiectwa, a inni pochwycili jego sługi i znieważywszy ich, pozabijali. Na to król uniósł się gniewem, posłał wojska i kazał wytracić owych zabójców i miasto spalić. Wtedy rzekł swoim sługom: uczta wprawdzie jest gotowa, lecz zaproszeni nie byli jej godni. Idźcie więc na rozstaje drogi, zaproście na ucztę wszystkich, których spotkacie. Słudzy ci wyszli na drogi i sprowadzili wszystkich, których spotkali, złych i dobrych, i sala zapełniła się biesiadnikami. Wtedy król, żeby się przypatrzyć biesiadnikom, wszedł i zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny. Rzekł do niego: przyjacielu, jakże tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? Lecz on omniemiał. Wtedy król rzekł sługom: zwiążcie mu ręce i nogi, wyrzućcie na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. Oto słowo Pańskie. Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną swemu synowi. Bracia i siostry, słyszeliśmy ostatnio przypowieść o winnicy, do której ojciec zapraszał swoich synów. Słyszeliśmy kolejną przypowieść o winnicy, w której dzierżawcy pracowali, ale nie chcieli płacić czynszu.
A dzisiaj znowu słyszymy przypowieść o Królestwie Bożym, gdzie to król zaprasza na ucztę. Czytając tę liturgię, jakże nie wspomnieć choćby z lat dziecięcych pracę na polu przy zbiorze ziarna, zboża, później różnych warzyw, no i były dożynki. Często to już we wrześniu było, na początku. Zamawiali ludzie msze, przynosili wieńce. Była uroczysta, piękna msza w kościele, a potem ludzie gromadzili się na placu miastowym i tam była orkiestra i zabawa, ponieważ ta miejscowość akurat opanowana jest przez PSL, a więc strażaków. Stąd jako chłopcy patrzyliśmy na tych mundurowych, jak się organizują, nie tylko w kościele trzymają straż i swoje honory, ale również potrafią zorganizować dla mieszkańców chętnych zabawę taneczną i nawet coś zjeść i wypić. To już była domena strażaków, więc takie dziękczynienie jest mi znane od lat dziecięcych. Skoro ostatnie przypowieści były właśnie o winnicy, do której Pan Bóg zapraszał do pracy w tej winnicy, to nie dziwię się teraz, że logiczną rzeczą jest, iż mamy ucztę, zaproszenie na ucztę. <clears throat> Właśnie król wyprawił ucztę i skierował swoje zaproszenie dla tych przyjaciół, dla tych, którzy poznali Jezusa. Ale oni odrzucili, zlekceważyli to polecenie, to zaproszenie. Wysłał kolejnych posłańców, aby szli i jeszcze raz powiedzieli im, że wszystko jest przygotowane, mają przyjść. Oni zaczęli się tłumaczyć. Jeden, że kupił pole, idzie obejrzeć, drugi jest zajęty w kupiectwie, a inni jeszcze pochwycili owe sługi i pozabijali. Co zrobi król, gdy się o tym dowie? No, jest napisane: uniósł się gniewem, posłał swe wojska i kazał wytracić owych zabójców i miasto ich spalić. Możemy to kojarzyć ze zburzeniem Jerozolimy, możemy to kojarzyć z ostatnią drugą wojną światową.
Ludzie, którzy nie poszli za Jezusem, zlekceważyli zaproszenie na ucztę, ponieważ nie chcieli się nawrócić, nie chcieli przyjąć takiego myślenia jak Jezus, jak uczniowie Jezusa. Chcieli trwać w swoich przekonaniach. I dalszy, druga część tej Ewangelii nawiązuje też do proroka Izajasza, który pisze o uczcie. Król wysyła swoich posłańców na drogi, na skrzyżowanie dróg, aby zapraszali tam przechodniów. No i ci tak zrobili, zaprosili tych, co przechodzili, zarówno dobrych, jak i złych, i sala biesiadnikami się wypełniła. Ale król wszedł, aby zobaczyć, jak ludzie się bawią. I zobaczył tam człowieka nieubranego w szaty godowe, szaty weselne. No i się zdenerwował pewno, mówiąc: przyjacielu, jakżeś tu wszedł, nie mając stroju weselnego? Oczywiście jest tu mowa o szacie, o stroju. To jest symbol łaski uświęcającej. Otrzymujemy łaskę uświęcającą w czasie chrztu. Ta biała szatka, którą kładzie się na dziecko, jest symbolem tej łaski otrzymanej. I wszyscy, którzy weszli na salę, założyli ten strój weselny, czyli przyjęli myślenie Jezusa Chrystusa, bo chrzest jest zanurzeniem. Żeby wam tak po chłopsku wytłumaczyć, to zanurzenie pochodzi od zawodu farbiarzy. Wzięte jest z ich słownictwa. Żeby jakąś rzecz czy szatę pokolorować, zanurzało się to w barwniku i trzymało się tak długo, aby kolor tej zanurzonej rzeczy był taki jak kolor barwnika, aby ona się już nie odbarwiała i później wyciągano. Tak samo chrzest jest, jak mówi święty Paweł, zanurzeniem w Jezusie Chrystusie. My przez chrzest zanurzamy się w Jego myślenie i pozwalamy łasce Bożej w nas działać, przemieniać nasze myślenie, nasze działanie, sposób wypowiadania się, przekonania, światopogląd zmieniamy. Wszystko się zmienia. Mamy Boże spojrzenie i Bożą miłość do dyspozycji i Bożego Ducha Świętego.
I na tym polega to zanurzenie, to zabarwienie myśleniem Jezusa, to zabarwienie miłością Jezusa, to zabarwienie mocą Ducha Świętego. Na tym polega chrzest, na tym polega łaska. I ci, którzy się zgromadzili, byli właśnie zanurzeni przez chrzest. Byli tymi, którzy myślą jak Jezus, którzy chcą wypełniać Jego wolę, którzy się nawrócili. A ten jeden nie chciał się nawrócić. Szedł jako stary człowiek, człowiek grzechu. I dlatego też, co zrobił ten król, kazał go związać i wyrzucić na zewnątrz. Bracia i siostry, przypominają mi się słowa Benedykta XVI, który powiedział w czuwaniu modlitewnym we Freiburgu do młodzieży niemieckiej. Kościołowi szkodzą nie tylko przeciwnicy, ale ludzie letni. Ci, którzy wypełniają Kościół, obciążani bagażem poglądów niezgodnych z Ewangelią i nauką Kościoła. Ci, którzy są za aborcją, za eutanazją, za rozwodami, za rozwiązłością seksualną. I te słowa z dzisiejszej Ewangelii: zwiążcie im ręce i nogi, wyrzućcie na zewnątrz ciemności, do nich się odnoszą. Ale Pan Bóg, zanim to się stanie, czeka. Daje również im szansę nawrócenia, Bożego myślenia, Bożego działania, skorzystania z wielkiego miłosierdzia i łaski Bożej. Amen.